Jesienią mieliśmy dużo spotkań na przystani z harcerzami, harcerskimi tematami. Było porządkowanie przystani, były remonty kajaków. Największym przeżyciem w drużynie był zorganizowany wieczorek opłatkowy dla całej drużyny w harcówce przydzielonej przez komendę chorągwi w gmachu chorągwi na Wałach Jagiellońskich, gdzie mieściła się komenda chorągwi. Byliśmy drużyną pozaszkolną, więc lokum było bardzo potrzebne dla celów estetycznych i organizacyjnych, do tworzenia życia harcerskiego, do celów szkoleniowych, do stworzenia kącików zastępów. Każdy zastęp miał własny kącik. Kąciki przedstawiały zainteresowania twórcze, manualne, umiejętności opisów wydarzeń bieżących, wydarzeń z przeżyć na wędrówkach i obozach. Umiejętności artystyczne, literackie, muzyczne, satyrę rysunkową, kabaretową na zasadzie szlachetnej rywalizacji między zastępami. Tu dodać muszę, że mieliśmy zespół rewelersów w drużynie już wtedy. Powstał, był muzyk, który grał na saksofonie i szkolił rewelersów, a również bardzo szybko do nas przystąpiła dwójka pianistów, fortepianiści, Leksa i Aleksandrowicz. Grali w duecie, tak jak później <laughs> znamy ten duet słynny w Polsce.